Hej kochani, mam dla Was aż trzy niespodzianki. Pierwsza niespodzianka jest taka, że już w tę sobotę, czyli pojutrze, do sklepu wracają nowe perfumy Ja Magnetyczna, ale dostępne będą w bardzo ograniczonej ilości, więc kochani, hmm, kto pierwszy, ten lepszy. Jest to, jak wiecie już, wyjątkowy arabski zapach, który swoim hipnotyzującym szafranem skradł od pierwszej chwili Wasze serca. Piękny zapach, który bardzo długo się utrzymuje. Druga niespodzianka to taka, że tylko w tę sobotę Ja Magnetyczna będzie w tej specjalnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Później cena zmieni się na sto trzydzieści dziewięć złotych, więc myślę, że warto pospieszyć się, żeby poznać tę niezwykłą kompozycję. Ale to nie wszystko. Niespodzianka numer trzy dla miłośników stałej kolekcji. Kochani, mam dla Was kod rabatowy, kod ja pięćdziesiąt, który daje pięćdziesiąt procent zniżki na perfumy jeden i dwa. Ten kod działa tylko do niedzieli, więc nie przegapcie. Znajdźcie swoje zapachowe ja. Zapraszam serdecznie.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.